Mogłem tego nie jeść. No tak w ogóle to cześć wszystkim, z tej strony Czesio. Lecimy sobie dzisiaj War Thundera. Kabanos, nie mów mi, że się nie wybije. Ja wiem, że się wybije. Ty mnie w końcu zabijesz. Tak mi się coś wydaje. Kabanosie. W ogóle dzisiaj chyba miałem nie nagrywać. Ale postanowiłem, że wszystko mam w dupie i nagram. Zostało mi 15 minut na komputer. Jest zaraz 17, więc będzie pewnie później. Wiesz, nawet nie pamiętam, która godzina. A już myślałem, że kogoś opoluję. Za gardło złapię. Wypierdolę. Iskra Opole. Ja iskrę w dupę pierdolę. Iskra Opole. Kuźwa, no nie! No po prostu kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Rusek, a na polskim serwerze. Znaczy na europejskim. Co to za wysyp ISU 2? A ja być potęga Stalinium IS-1. Sojuskie. Ja być główny komunista Józef Czesio, jak to się mówi. Znaczy Czesio Stalin, jak to się mówi. Jak ktoś się zna na historii, to się zna. Jak się nie zna, to znaczy, że jest gej. Proste? Proste. Trzeba ratować se nasz punkt i pelotkę też zdjąć. Nikt nie lubi głupiej pelotki. Co ja mu zrobiłem? Kurwa, no Boże, no. No po prostu kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? Dlaczego tu jest kuźwa jakiś pierdzielony Rus?
W ogóle ile ten film trwa? 3 minuty! Będzie jedna bitwa 3 minuty. <laughs> Oba. Tak. Jeszcze tym IS-em 2 zrób coś, no. To zobaczymy, czy potrafię cokolwiek zrobić, tak wam powiem. Że raczej nie. <laughs> Bo to jest kurde spam. Znaczy spam kamperów, o tak. O patrzcie, pierwszy kamper, drugi kamper, trzeci kamper. I wszyscy deadly. Bo tam jest pierdylion kamperów. Taka jest kurwa prawda. Trzeba zdjąć tego Ruska walonego. Bo on jest iskrą Opole, a ja iskrę w dupę pierdolę. Iskra Opole. Film trwa 3:50. Jej, może nareszcie coś zrobimy. O, Czesio może się pochwalić swoim isem. Czy ja dalej nie pomalowałem swojej tetetki? Ej, chyba tak. Się spojrzałem teraz na tetetkę. I zobaczyłem, że w niej nie pomalowałem. Ewidentnie. Jak Panzer 4, 5. Czy ja cię tam widzę? Kolego, bo ja cię tam nie... Poczekaj, lornetka. Nie, ale ty mnie tak. Czyli jest beznadziejna sytuacja, jestem w dupie. Popatrzcie na to ciało. Każdy gej, co rucha klej, to nie żre kabanosów. A każdy debil, co ma w dupie siebil, debil największy. Dobra, wy se tutaj panowie dacie radę. Powtam bomba lecąca tam. Oni dają se radę? Co ty człowieku mówi? Panter dwójka? Jak Panter dwójka? Przecież nie istnieje taki czołg jak Panter dwójka. Nie powstał przynajmniej. O, czy ty musisz do mnie tak napiździać? Nie! Radzieckie obniżanie działa, be like. Przyszedł zajkoś, nasrał w worek, ale pyszny podwieczorek. Siedzi pani na łóżeczku, mówi ten pacierz po niemiecku. Przyszedł zajkoś, nasrał w worek, ale pyszny podwieczorek. <laughs> Czesio mówi teksty Czesia. Cześć wszystkim, z tej strony Czesio i dzisiaj powiem wam ważną rzecz. Zawsze jest szansa wyruchać szympans. <laughs> Czekaj, ten film to chyba będzie 18+. Jedź mi! Tym... O kurwa, no nie. Nie. Potęga Stalinium, kuźwa. Tak. W wocie to już dawno by leżał martwy. War Thunder? A w dupie mamy, że pierdolnąłeś. Żyjesz dalej. Jedziesz. Nic ci się nie stało. <laughs> Jedźmy. Co ten drzewo takie dziwne? A bo ja z karabinu strzelam. Jakieś świeciało się to drzewko, więc musiałem... Chyba nie wrzucę tego filmu dzisiaj. No to będzie w przyszły wtorek. Przyszedł zajkoś, nasrał worek, ale pierdolenie Panter dwójka. No mordo, no, wychyl to dupsko, to ja ci walnę, a ty pójdziesz wtedy spać. A kuźwa. No po prostu kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? <laughs> Trzeba tą Panter dwójkę zrobić sposobem. A w jaki sposób to jest? To jest sposób, zawsze jest szansa wyruchać szympansa. Jep, dobra. Jeden kill na odcinku to porządny wynik. A ja się z wami żegnam. Ja mam wstyd po dzisiejszym odcinku. Pokonała mnie jakaś zajebista pantera. To w sumie to na razie. Czesio wam... Czesio wali cię na gazie. Dlaczego prędkość 0 kilometrów? Ja nie chcę. Ja się nie godzę. <laughs> Dobra, to tak naprawdę teraz już naprawdę na razie. Wypierdalać.